Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy serię piętnastą sto równa się X i dzisiaj mamy już część czwartą tej serii. Ostatnim razem z dwudziestu złotych zrobiło się czterdzieści, także dzisiaj zdrapki za czterdzieści złotych i ponieważ ostatnie zagranie wa-bank, jedna zdrapka za dwadzieścia przyniosło fajne skutki, wkład się pomnożył do czterdziestu, to pomyślałam, że znowu zagram tak trochę konkretniej i tylko dwie zdrapki, jedna za dziesięć, druga za trzydzieści i wzięłam dwie z numerem jeden, no bo te jedynki lubią pozytywnie zaskoczyć, więc dzisiaj postanowiłam ponownie na nie postawić i zobaczymy. Wierzę, że jedna z jedynek coś da i dzięki temu osiągniemy część piątą serii, a jak nie, to kończymy dzisiaj na części czwartej. Zobaczymy. Także dwie zdrapeczki i zaczynamy od Paradiso. Powiem Wam, że ta zdrapka akurat na wielu zrobiła super wrażenie. No nie wiem, mi tylko się na premierze ją dobrze drapało, bo była czymś nowym. A teraz no jakoś tak czasem poza kanałem też się coś zdrapie, a tej w ogóle nie drapię poza kanałem. W ogóle jakoś mnie do niej nie ciągnie, ale tym razem stwierdziłam, że wielu z Was lubi, więc coś czasochłonnego, co lubicie, dorzucę. No i mam dzisiaj Paradiso. Dobra, patrzcie ile nutek. I mewa, jest jeszcze jakaś mewa. Chyba nie. Latarnia płetwy. Od czasu do czasu każdej trzeba spróbować. Dobra, chyba tyle. Albo przez gadanie się nie mogę skupić. <laughs> Flaming motyl. Tu motyl. Tu jeszcze flaming. Dobra. Torba kostium. Jest torba. Kostium. Ok. Dalej żółw i kotwica.
Tu żółwik. Okulary delfin. Trzymajcie kciuki za chmurkę na przykład. <laughs> Za koszulkę. Napój słońce. Ok. Lody ryba. I ostatnia jest rozgwiazda. Tak, tyle. Także no nigdzie nie widzę żadnej linii. Kontrolne różne, więc niestety tutaj nic. Także przyszłość serii zależy od kosmicznej siódemki. Trzymajcie kciuki. Jak nie, to robimy podsumowanie. Także szukamy albo siódemki, albo księżyca, albo planety. I lecimy. Mamy melon, rakietę, antenę, diamenty, korona, winogrono, awokado, tęcza, gwiazda, ananas, portfel, piłka, astronom, wiśnie, perła i palma, teleskop, słońce, kłódka, kwiat, tornado i jabłko, narty, obcy i zegar, kometa, klucz, chmury, cytryna i parasol. No to tutaj nie ma. A w bonusie? A w bonusie kości.
I kontrolne różne. No, no to te dwie jedynki niestety nie okazały się dobrym wyborem tym razem. Także kończymy serię piętnastą na części czwartej. Dzisiaj na wkład czterdzieści wygrane niestety zero, a ogółem pierwszy odcinek był za stówę, na drugi zostało sześćdziesiąt dziewięć, na trzeci dwadzieścia, na czwarty się pomnożyło, było czterdzieści, no i dzisiaj na czwartej części kończymy z zerem, a x, który jest sumą wkładów na wszystkie odcinki serii, wyniósł w tej serii dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Także za tyle podrapaliśmy, inwestując sto złotych. Myślę, że wynik i tak całkiem w porządku, bo jak wiecie, jak śledzicie serię już jakiś czas, to wiecie, że wypadało naprawdę często dużo gorzej, więc no tym razem dwieście dwadzieścia dziewięć, cztery odcinki. Zaryzykowałam, ale nie żałuję, bo jakby tutaj coś weszło, to by naprawdę mogło być ciekawie. No tym razem po prostu się nie udało. Dziękuję kochani, że zajrzeliście. No i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Pa, pa!